Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Mamy 15 dzień listopada. Równo rok temu, właśnie 15 listopada, w tragicznym wypadku samochodowym zginął starszy aspirant Robert Wierciński z żuromińskiej policji. W rocznicę tego tragicznego wypadku, w dowód pamięci, przypominamy ostatnią rozmowę ze starszym aspirantem Robertem Wiercińskim, którą wyemitowaliśmy 19 czerwca 2018 roku.
Przed mikrofonem jest starszy aspirant Robert Wierciński.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze, witam serdecznie.
No właśnie, zaprosiliśmy pana tu w takiej bardzo ciekawej sytuacji, bo wrócił pan z Mistrzostw Służb Mundurowych ze srebrnym medalem.
Tak, Mistrzostwa Służb Mundurowych odbyły się 15 czerwca tego roku w Legionowie w Centrum Szkolenia Policji. Po raz kolejny udało mi się zdobyć tam wynik sportowy. Stanąłem na podium, tym razem wicemistrzostwo. Startuję już około 18 lat w judo.
A ile pan ma lat?
Teraz mam 39 lat. No, tym bardziej ciężej mi teraz zdobywać sukcesy sportowe, ponieważ już jestem dosyć wiekowym zawodnikiem. Startuję tam z zawodnikami w wieku od 20 do 25, 30 lat maksymalnie. Następnie jest starsza kategoria wiekowa, powyżej 30-40 lat. Starsi, doświadczeni zawodnicy już startują w tej starszej kategorii wiekowej. Ja jeszcze...
Aha, czyli to jest ostatni rok, tak, kiedy z młodszymi, tak? A później będzie można się przenieść do starszej.
Panie redaktorze, będzie można się przenieść do starszej kategorii wiekowej, jednakże ja staram się dalej trzymać tą formę, staram się uczęszczać na te treningi.
I z młodymi ciągle będzie pan.
Indywidualnie sobie układam ten tok treningów i chcę dalej startować z tymi młodymi zawodnikami. Kiedy nie będę miał już za bardzo siły, nie będę miał już wydolności takiej, jak powinienem mieć, wtedy zmienię tą kategorię wiekową na wyższą.
No, ale na razie mogą się nie bać ci starsi, tak? Przez najbliższych 20 kilka lat.
Myślę, że wśród tych starszych również znalazłaby się osoba, która bez problemu mogłaby mi się przeciwstawić. Myślę, że tam są również utytułowani zawodnicy, którzy startowali nie tylko w mistrzostwach służb mundurowych, jednakże w tych indywidualnych zawodach sportowych, międzynarodowych zawodach i mistrzostwach Polski. Poza policyjnych, poza służbami mundurowymi.
Najważniejszą wiadomość przekazaliśmy. Judo, Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych, policjant z Żuromina Robert Wierciński, srebrny medal. A teraz cofniemy się w czasie. Proszę nam powiedzieć, kiedy to judo w pana życiu się pojawiło i dlaczego?
Ja wywodzę się ze Śląska. Tata był górnikiem, uczęszczałem do klubu sportowego GKS Czarni Bytom.
gdzie zainteresował mnie tam tą przygodą ojciec, zapisał mnie na te treningi. Po jakimś czasie, dosyć szybko, w sumie około pół roku, zdobyłem brązowy medal na Mistrzostwach Polski Młodzików. No i potem już te wyniki się tak posypały. Zdobyłem szereg medali Mistrzostw Polski oraz medali międzynarodowych. Byłem reprezentantem kadry Polski wielokrotnie, jeździłem do Cetniewa na zgrupowania związane ze podwyższaniem moich umiejętności. Starałem się, żeby było jak najlepiej. Myślę, że wyniki miałem dość dobre. Po jakimś czasie zauważyłem, że jednak ta dyscyplina sportu satysfakcję przynosi, jednak nie przynosi, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o korzyści materialne.
Korzyści materialne. Mhm.
No i postanowiłem wstąpić do policji.
Czyli tak pochłaniało to judo, że nie było czasu na nic innego?
Ja mam szereg zainteresowań.
Aha.
Ukończyłem służbę zasadniczą w Wojsk Powietrzno-Desantowych. Mam tytuł skoczka spadochronowego, 14 skoków spadochronowych wykonałem.
Czyli czerwone berety, tak?
Czerwone berety, tak. W Krakowie ukończyłem zasadniczą służbę wojskową. Następnie w Niepołomicach kurs podoficerski. Oprócz skoków spadochronowych kurs wspinaczki wysokogórskiej, kurs narciarski, kurs płetwonurka. Więc te zainteresowania nie tylko wiążą się z judo, ale
Ojejku, ja to myślałem, że tutaj pan lubi walkę, a tu widać, że lubi też sprawdzać swoje umiejętności, podnosić swoją sobie poprzeczkę i no chyba tak sprawdzać siebie.
tak. Taki mam charakter, pomaga mi to w pracy oraz zaspokaja moje takie wewnętrzne potrzeby emocjonalne.
Często młodzi, młodzi, młodzi chłopcy chcą być albo strażakiem, albo policjantem, a skąd u pana się to wzięło?
Oczywiście. Przede wszystkim, powiem szczerze, że po ukończeniu liceum szukałem pracy. Zawsze mnie interesowała praca w jakichkolwiek służbach. Złożyłem papiery, złożyłem CV do Straży Pożarnej, do policji. Akurat najszybciej dostałem się do policji. Chciałem, powiem szczerze, rozwijać się w tej pracy. Chciałem czynić dobro. Chciałem, żeby zmniejszyła się przestępczość w Polsce.
Pierwsza praca na Śląsku, ja sobie wyobrażam te śląskie aglomeracje, no tam chyba nie było za łatwo, co? Jak pan z perspektywy czasu ocenia ten okres swojej służby?
Tak. Nie było za łatwo. Tutaj w Żurominie jest, powiedzmy, delikatnie mówiąc, łatwiej. Łatwiej tam była to praca o dużej odpowiedzialności oraz praca bardziej stresująca, ryzykowna. Pierwsze te lata pełniłem służbę patrolowo-interwencyjną, następnie pracowałem operacyjnie 2 lata, a następnie 6 lat w zespole wywiadowców Komendy Miejskiej Policji w Bytomiu, gdzie stricte zajmowałem się zatrzymywaniem na gorącym uczynku osób popełniających poważne przestępstwa kryminalne.
To bardzo poważne funkcje, z pewnością, bo takie pytanie od początku się ciśnie, czy te umiejętności walki, no i innych tych pasji wykorzystywał pan w służbie, czy pomagały? Ja tylko powiem naszym słuchaczom, bo nie widzą pana, że siedzi przede mną mężczyzna ponad 1,80 m wzrostu, słusznej postury, także na pewno przestępca od razu czuł respekt.
Nie mam pojęcia, czy czuł respekt każdy przestępca. Jednak myślę, że sama postura już wskazuje na to, że większość tych potencjalnych przestępców czuła się, może nie czuła respektu, ale czuła może taką niepewność. Myślę, że umiejętność <laughs> może graniczącą ze strachem może być.
Graniczącą ze strachem.
Uważam, że umiejętności jak najbardziej pomogły, ponieważ judo jest techniką obezwładniania osób, która jest jedną z celów szkoleń w policji. To nie jest technika uderzeniowa, jednak można poprzez nauki judo doprowadzić osobę do radiowozu, można ją obezwładnić, można użyć chwytów transportowych oraz szkolić innych policjantów. Jestem również osobą, która może szkolić policjantów. Mam ukończony kurs taktyki, techniki interwencji, no i zajmowałem się też tą profesją.
Mhm. A o jakiejś sytuacji może nam pan opowiedzieć, takiej gorącej? Bo my to sobie wyobrażamy, jak w filmach sensacyjnych tutaj policjanta, który gania przestępców.
No, było szereg takich sytuacji niebezpiecznych. Wydaje mi się, że najbardziej taka niebezpieczna sytuacja związana ze służbą pełnioną na terenie Śląska, no to był okres taki zimowy. Zostaliśmy wezwani na miejsce w rejonie kompleksu leśnego, gdzie grupa osób miała zmieniać tablice samochodowe. Miało tam dochodzić do przestępstwa związanego z kradzieżą samochodów. Po czasie dojechał tam patrol z samochodem oznakowanym, radiowozem i oddali kilka strzałów w kierunku osób, które oddalały się samochodem kradzionym i chciały przejechać po prostu policjanta umundurowanego. W następstwie w trakcie penetracji terenu kompleksu leśnego postanowiliśmy oczekiwać w środku lasu w pewnym umówionym punkcie, gdzie po prostu jakimś dziwnym przypadkiem wybiegł na nas ten jeden z tych przestępców, który uderzył samochodem w drzewo i porzucił ten samochód.
Samochodem. Mhm.
Wybiegł na nas, trzymał w ręku broń palną, jednak tej broni nie użył. Został przez nas obezwładniony i doprowadzony do jednostki policji. No to była dosyć stresująca dla nas sytuacja, ponieważ bo mógł użyć, broń była naładowana i gotowa do strzału.
Bo mógł użyć. Mhm. Ja tylko słuchaczom naszym powiem, że kompleks leśny to jest po prostu las, a penetracja terenu to jest przeszukiwanie.
Tak jest.
<laughs> Ale policjanci mają te swoje i tak, prawda, tymi swoimi dosyć ścisłymi takimi określeniami się posługują.
Tak jest.
No dobrze, no mamy trochę, przeżyliśmy strachu z panem policjantem, broń gdzieś tam się pojawiła, na szczęście nie padły strzały ani w jedną, ani w drugą stronę. Dobrze, w takim razie wracamy na maty w Legionowie. No z tego, co oglądałem pańskie CV, to tych medali jest cała masa. 18 lat to jest, no tutaj aż trudno policzyć. Ze 30 widziałem tam tych pozycji, gdzie jakieś medalowe miejsce na Mistrzostwach Polski, ale tych złotych nie jest tak dużo, tak? Często to drugie miejsce, jednak ktoś wyprzedza pana. Jak to było w Legionowie, że znowu drugie miejsce? Nie tęskni już pan za złotem? Nie chce koniecznie tam wygrać tych mistrzostw?
Moja kariera toczy się od 90 roku. W tym czasie zdobyłem wiele złotych medali. Teraz mam już 39 lat.
Aha.
Myślę, że te wicemistrzostwo mnie też mnie satysfakcjonuje.
Też cieszy.
No wiadomo, pozostaje taki lekki niedosyt. Myślę, że troszeczkę mniej czasu na ten sport, trochę niedogodnień związanych z brakiem partnera wagowego, brakiem tutaj warunków, maty odpowiedniej, a przede wszystkim tego partnera. Staram się dbać przede wszystkim o wydolność bezpośrednio przed takimi zawodami. Myślę, że na ten tok treningów, które ja wykonuję, to jest dość dobry wynik. Mimo tego będę się starał być jak najlepszy w przyszłości.
A dobrze, a ile razy w tygodniu pan trenuje?
W tygodniu staram się poświęcić czas dla siebie około 4 do 5 razy. 2 dni takiego zupełnego odpoczynku. No i tak jak wspomniałem, to
I jak długo ten trening trwa?
co najmniej godzinę trening trwa. Oczywiście do tego jest potrzebna odpowiednia dieta i suplementacja. No, trzeba poświęcić troszeczkę czasu dla siebie, no, chociaż rodzina też wymaga tego czasu i też nie wszyscy są zadowoleni.
Aha. Dobrze, no i już Legionowo maty, jak wyglądały walki w tych mistrzostwach 2018?
No przede wszystkim tutaj chciałem opowiedzieć o dwóch walkach takich najtrudniejszych. Pierwsza walka, którą wygrałem, to był taki młody chłopak, 23-letni reprezentant Polski, który waży około 140 kg, bardzo sprawny, silny. No, udało mi się go przechytrzyć na odpowiedni rzut.
A ile pan waży?
Ja ważę 120 kg.
120, 140, troszkę jest.
Jest 20 kg różnicy. Kolega był dość ciężki, za ciężki wręcz na mnie, jednak udało mi się go przechytrzyć i użyć techniki rzutowej, a następnie zakończyć przed czasem w parterze poprzez trzymanie.
Przed czasem.
Kolejna walka, no nie było już tak dobrze. To był zawodnik Państwowej Straży Pożarnej.
To już o finale pan mówi?
W finale mówię, który trenuje na co dzień i ma dużo czasu na te treningi.
Mhm.
Młody zawodnik, 25-letni, utytułowany. No niestety po dłuższej walce nie udało mi się z nim wygrać. Zrobił technikę rzutową, również wygrał ze mną. No przechytrzył mnie, wygrał przed czasem, tak.
Przed czasem też. Aha. Jak to jest leżeć na ten i widzieć porażkę? <laughs>
<laughs> Człowiek, który nigdy nie widział porażki, nie może wygrywać, panie redaktorze.
Piękne słowa, piękne słowa. Tak, tak sportowcy rzeczywiście mówią, że sport uczy też pokory.
Oczywiście, że uczy pokory. Żaden sport, nie ma sportowca, który do późnego wieku startowego nigdy w życiu nie przegrał. Musiał najpierw przegrywać szereg razy, żeby zacząć wygrywać. To jest podstawa.
Piękne słowa powiedział pan na zakończenie. Może przypomnijmy, że sport jest bardzo ważny w życiu człowieka, ponieważ uczy wielu rzeczy. Czego?
Sport uczy samodyscypliny. Przez sport poznaje się wielu ludzi. Złych ludzi nie ma nigdy w sporcie. Przynajmniej ja takich nie spotkałem, którzy
A Suarez odgryzł ucho.
<laughs> Tu już rozmawiamy o ewenementach, jednak ja w swojej karierze nie spotkałem się ze złymi ludźmi. To są ludzie, którzy przede wszystkim są ukierunkowani, zadowoleni z tego, co robią, bo przecież nie tylko sport, ale wszystkie zainteresowania w dobry sposób kierunkują i uczą takiej odpowiedzialności i odsuwają od tych wszystkich złych rzeczy, które nas oczekują. Mówię tak samo o młodzieży, jak i o dorosłych. Jeśli młody człowiek zacznie tą przygodę ze sportem, z jakimkolwiek zainteresowaniem, choćby to było zbieranie pudełek z zapałek, to to zainteresowanie go pochłania na tyle, że jest ukierunkowany pod tym względem i odsuwa się od tych złych rzeczy związanych z nadużywaniem alkoholu i używaniem narkotyków.
<laughs> Sport, pasja potrafi wychować człowieka.
Tak jest.
Czego możemy panu życzyć?
Przede wszystkim życzyć zdrowia, bo tego zdrowia troszeczkę brakuje. Miałem szereg kontuzji w swoim życiu, dosyć poważnych. Ktoś mi powiedział z rodziny, że mógłbym już nie startować w tych zawodach. Jednak człowiek, który, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie ma tych pasji i nie ma tego zainteresowania, robi się taki troszeczkę pusty i po prostu poddaje się, powiem tak. Chciałbym się nie poddawać, chciałbym wygrywać, nie muszę być zawsze pierwszy, chciałbym się sprawdzać.
Życzę zatem zdrowia, bo jak będzie, to widzę z pana słów, że zresztą sobie pan poradzi. Przypominam, że gościliśmy starszego aspiranta Roberta Wiercińskiego, który wraca z Legionowa, z Mistrzostw Polski Służb Mundurowych ze srebrnym medalem w judo. Gratuluję serdecznie i dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję panie redaktorze.
Adam Ejnik, do usłyszenia.
Wysłuchaliśmy archiwalnej rozmowy z 19 czerwca 2018 roku, ostatniej rozmowy ze starszym aspirantem Robertem Wiercińskim z żuromińskiej Policji.
Równo rok temu, 15 listopada, starszy aspirant Robert Wierciński zginął w tragicznym wypadku samochodowym. Uczcijmy pamięć tego wyjątkowego człowieka chwilą ciszy.